Co wspólnego mają ze sobą przepisy unijne, nieuczciwi sprzedawcy, zdrowa gleba, zdrowa żywność, stres u roślin oraz polski rolnik? Proszę posłuchajcie. Na początek prośba ode mnie, proszę o udostępnienie tego materiału, bo chciałbym, aby obejrzało go jak najwięcej przede wszystkim rolników, którzy zajmują się uprawą roślin w Polsce. Mało kto wie, ale rośliny, wszystkie rośliny, jakie uprawiamy w Polsce, one reagują na stres tak samo jak ludzie. Oczywiście są inne objawy, natomiast mało kto też wie, że rośliny do działania antystresowego potrzebują właśnie magnezu. Tak, tego samego magnezu, który używamy my jako ludzie do tego, aby między innymi lepiej znosić stres. Problem jest taki, że w Polsce mamy dramat, jeżeli chodzi o zawartość magnezu w ziemi. W Polsce mamy bardzo dużo nieprawdy, kłamstw, jeżeli chodzi o nawożenie magnezem gleby. Mamy bardzo złe podejście, bo jesteśmy źle nauczeni, a i sektor handlowy też niestety swoje w tym 5 groszy ma, ponieważ jest tu dużo zakłamania, dużo mitów, żeby nie powiedzieć dużo oszustw. Samo nawożenie magnezem wcale nie oznacza walenie nawozów sztucznych, dlatego że magnez występuje na świecie jako kopalina. Istnieją naturalne siarczany magnezu, istnieją węglany magnezu, są to różnego typu nawozy, nawozy pochodzenia naturalnego, zaznaczam, które tak naprawdę są dobre i dla gleby, i dla roślin. Tylko problem pojawia się właśnie w przepisach, dlatego że obecne przepisy dyrektywy Unii Europejskiej, niestety one nie wyjaśniają, co jest czym. I dzisiaj polski rolnik autentycznie, jeżeli chciałby na przykład dawać tylko i wyłącznie nawozy pochodzenia całkowicie naturalnego, to niestety wszystko się rozjeżdża, nazewnictwo się rozjeżdża, dyrektywa sprzed wielu lat jest bardzo niejasna i właśnie między innymi dlatego postanowiłem zrobić o tym duży wykład na Hektar Wiedzy. Aby rolnicy w Polsce wiedzieli, czego unikać, aby wiedzieli, które nawozy są dobre, które złe, jak podejść do nawożenia magnezem, kiedy co dajemy, aby wiedzieli, jak wyłapywać oszustwa i nagięcia oraz w jaki sposób bezpiecznie aplikować magnez, powstał mój najnowszy wykład na Hektar Wiedzy. Zaznaczam, w aplikacji mobilnej o nazwie Hektar Wiedzy oraz na stronie hektarwiedzy.pl jest on dostępny. Aby ten wykład zobaczyć, po prostu pobierz moją aplikację o nazwie Hektar Wiedzy, zainstaluj, aktywuj i oglądaj. Jest to aplikacja całkowicie niezależna, która przekazuje prawdziwą, niezależną wiedzę dotyczącą w tym przypadku właśnie nawożenia magnezem, jeżeli chodzi o glebę, jeżeli chodzi o rośliny. Zobacz ten materiał i naucz się rozpoznawać, który magnez jest dla Ciebie i dla Twoich pól, który nadaje się do tego, żeby go tu wrzucić i rozwieźć po swoich polach. Tutaj masz numer telefonu. Napisz do mnie, ja podpowiem Ci, jak wystartować, jak uruchomić, jak działać z Hektar Wiedzy. Jeśli zatem przyjmiemy, że jako rolnicy chcemy produkować możliwie najzdrowszą żywność dla polskich konsumentów i ogólnie dla Polaków, to musimy wyjść z prostego założenia. Odpowiednio odżywiona w magnez gleba, To zdrowsza gleba, to zdrowsza żywność, to zdrowsza pasza dla zwierząt, to zdrowsze jedzenie ze zwierząt. Jakbyśmy tego nie określali, ale tak to działa. Jeżeli się tego nauczymy, jeżeli to zrozumiemy, to będziemy jakością szli do przodu. Nie wspomnę już o tym, że odpowiedni poziom zbilansowania magnezu, dobrego magnezu, dobrze zastosowanego, powoduje lepsze wykorzystanie innych składników pokarmowych, a więc daje nam szansę na dawanie mniejszej ilości pestycydów i mniejszej ilości innych nawozów. Jeżeli rośliny, które uprawiamy w Polsce, wszelakie zboża, wszelakie buraki, ziemniaki, warzywa, rzepaki, gatunki strączkowe, kukurydza, sorgo, jeżeli tym roślinom nie brakuje w ziemi magnezu, to ten magnez jest wbudowywany do struktur. Mówiąc wprost, zbieramy go z plonem i później my jako ludzie możemy ten magnez konsumować, a więc wprowadzamy magnez do naszego organizmu. Tak samo zwierzęta, które odżywiają się paszą, gdzie nie brakuje magnezu w danych roślinach, one też są nie tylko zdrowsze, ale też dają następnie kolejne produkty, tak? I ten magnez jest przekazywany z gleby, finalnie mówiąc, do naszego pożywienia. Zobacz ten wykład, zastosuj moje wskazówki, moje niezależne zalecenia, w których nie znajdziesz ani reklam, ani lokowania, ale tylko i wyłącznie prawdziwa wiedza. Kłaniam się nisko i do zobaczenia na Hektar Wiedzy.